Ostatnio wraz z Gracim, Dirtem i Pikczem zagraliśmy w turniej Bedwars o tysiąc złotych. Jeśli chcesz zobaczyć, jak to się potoczyło, to oglądaj dzisiejszy odcinek.
A właśnie, ja tylko chcę powiedzieć, nie, że teraz w generatorze lecą po dwa irony, a jak dacie upgrade'a, to będzie leciał po jeden. <laughs> Buduj się Domsky na diaksy, nie na środek, nie opłaca się na środek. Wy łóżko obudowywujcie porządnie.
Tego. Gracek, obuduj łóżko.
Jak dobra, ja to łóżko obuduję.
Gdzie?
Niszcz tą wełnę, niszcz tą wełnę.
Nie ma takiej opcji, Dilcie. Chować się pod ziemię. Ja
Niebiescy się budują na diaksy jak coś, więc będą do nas mieli łatwy dojazd, więc yy...
No, a wy obudowaliście tak pięknie to łóżko.
lubię je. Tak jak musi na Domskiego.
Lubię.
Dobra, widzi nas, ale...
O, szkoda.
Dobra, pierwszy, pierwszy dead, pierwszy dead. Co on robi?
Nie ma chyba autoklikania pod dlatego mu ten. <laughs> Dawaj, dawaj.
Dobra, leży, leży. Dawać, dawać tu, gdzie wy jesteście? Priczu.
Jestem, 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 chodź.
Co to jest za most?
O, dobra, dobra.
Jak wy go zrobiliście?
Ej, broda fresh!
Dobra, Domsky, dobra, Domsky. Skaczemy, ja niszczę, ty zabijasz, ok?
Ej, nie mamy T N T, kurde. Nie.
Masz T N T? Nie.
Właśnie nie mam. Nie kupiłem ich.
Dobra, to wszyscy skaczemy na raz. Wy zabijacie, ja niszczę łóżko.
Ej!
<laughs> To ma opracowane.
Dobra, lecie, lecie w dół, lecie w dół, ja niszczę łóżko.
Trzech mam się rzuciło w jednej sekundzie.
Ja zapomniałem o tym, że jest tego fall damage.
No nie, no.
Kurde, nie.
Tak wszyscy tutaj idą spać.
Jest! Leży, leży! Ja pierdzielę. Siedem diaksów mam.
Kup protection.
Dobra, nie, sharpness. A, mamy. Pro, prota?
A, mamy sharpnessa.
Leży, leży.
Kupcie heal poola, kupcie heal poola w bazie. Heal pool, heal pool.
Dobra.
Dobra, dobra, git.
O!
Jeszcze dwa mamy, jeszcze dwa mamy. To odstawiam do...
To możesz e, pułapkę,
I trapa, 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 trapa,
To,
pułapkę, pułapkę.
trapa.
to kup, to kup. Wcześniej jest.
Niebieskie na górze.
Nie ma go, nie ma go. Jest, jest. Dobra.
Leży.
Chodźcie, chodźcie, lecimy na nich, lecimy.
Łajcior, chodź, chodź na niebieskich.
Czekajcie, obuduję
Ale nie każdy, nie każdy.
Daj tak.
znowu.
Nie, nie każdy.
Mam T N T jak coś. Nie.
Niech ktoś jedna osoba zostanie. Ja,
Ja to zostanę, ja zostanę.
Niech dwie osoby zostaną, niech dwie osoby zostaną.
Ja, ja zostanę, ja zostanę.
Dobra, Domsky, chodź. Tego gościa w ogóle blokuje tutaj.
ja, ja będę miał na niewidkach.
Nie! Jest! Żyję, żyję.
Ja nie żyję, ja nie żyję.
No nie.
Jezu, panika gaming totalna zrobiłem.
Okej.
Ja mam cztery, dobra, ja kupuję nam obsydian, ja kupuję nam
Okay.
Ja się staram nie ginąć, ja się staram nie ginąć.
obsydian.
Zginąłem. <laughs>
Wow.
Dobra, mam obsydian, mam obsydian. Ja mam potkę niewidzialności, ja do nich idę od środka.
Jest! Będą mieli odsłonięte full. Nie, nie mają.
Dobra, dobra, e, bi, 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 bi.
Ja mam niewidkę, ja mam niewidkę.
No ja pierdzielę.
Idź, idź z tego, idź pod jak...
Ja zniszczę łóżko.
Rzucaj tego ty...
Dobra, dobra.
Jest!
Dobra, czerwony zniszczył.
Ta? Dobra, to niszczymy, niszczymy, niszczymy.
PogJump. Tu dawać na czerwonego. Nie, na czerwonego, na czerwonych lecimy.
Na niebieskich, na niebieskich. Najpierw zabić niebieskich, żebyśmy mieli tego w finałach, żebyśmy byli.
No ja bym też zabił. Albo nie, bo to masz T N T, to chodź czerwonych od razu.
Nie mam T N T, dlatego do czerwonych, a oni do nas teraz będą lecieć.
Siema, Dicik.
Wziąłeś, wziąłeś diaksy?
Eee,
Wziąłeś diaksy?
No chodź tutaj masz.
którędy się idzie do mnie?
Środkiem, środkiem, środkiem.
Grace, Graceusz, byłeś po diaksy?
Mam czeście.
To czekaj, ja bym zabił najpierw.
Tak, masz w czeście.
Ej! Nie, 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 na niewice jest!
Gdzie? Gdzie?
Za tobą.
Ja pierdzielę.
Ej, masz w normalnym czeście, Di. Tutaj w czeście masz jakieś. Ja zaraz mogę pójść po następne.
Dobra, uciekam. Jakoś uciekłem.
Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Rzucę ci T N T, a ja się będę podbudowywał.
Niebieski do nas idzie, chodź, chodź.
Gdzie?
Mam dziewięć, tutaj będzie dziewięć diaksów w tej skrzynce.
Widzę.
Leżę, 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 leżę.
Ej, czerwoni do midem, do nas dwóch.
Nie! Co się dzieje?
Ej, pomóżcie.
Po mnie.
Jeszcze jedno.
Obsydian!
<laughs>
No i do...
Aha! Co się stało?
On ma ricza, on ma ricza, on ma ricza.
Dobrze, dobrze, dobrze. Plecy, plecy.
Zabił mnie.
Leżą S.
Dobrze, dobrze, jest.
Ej, niszczenie łóżek za trzy minuty.
Ja pierdzielę.
Chodźcie na niebieskich ich zabić, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Ja mam kolejne osiem emeraldów jak coś. Lepiej kupić dwa sety dla mnie i dla kogoś z was, czy potki dodać?
No nie działa mi ten bind!
Potki, potki, potki. Widzę granicę, widzę granicę, będę się klepał z, z granicą.
Zabiłem jednego czerwonego, drugi mnie dojeżdża, dojechał. Dobra, leci do nas czerwony jakby co.
Niebieski do nas idzie, niebieski do nas idzie!
No nie.
Ej, ej, midem, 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 czerwony biegnie nad nami, nad nami.
Jak oni się na nas z tego wali, to...
No tak.
Co on odwalił? On spadł, on spadł. Spadł. A nie, przeżył. To klacza wolno. Co jest?
Spadł teraz?
Odkleją, odklejka, odklejka. Idzie, idzie. Przeszedł dołem.
Widzę, widzę.
Się wkopuje.
Macie go, macie go, macie go!
Dostał hita, ma diamentowego seta.
Ojoj.
Na dole, skopał się.
Dirt, kupiłeś, y, masz te emeraldy dalej? Dalej?
A mam, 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 mam.
Dobrze, dobrze. Czemu on sam na nas leci w ogóle?
To kupmy sobie sety, kupmy sobie sety. Albo Domskiego
Dobra.
No, do, daj mi, bo ja...
daj, Domskiego daj.
Czerwony do nas idzie ze środka.
Znowu.
Jest na górze, sfireballował się.
On znowu będzie próbował coś.
A, bo mam mało psa, dobra.
On się zabudował.
Mordeczko, to ty stoisz pod sceną.
O kurde!
O, fuck.
A, no tak, tak.
O dobra, wracajmy się do bazy, do bazy, do bazy,
Odwr-
Do bazy, do bazy.
wszyscy do bazy!
Jestem na środku.
Ale taki Wiktor chciał odwrócić.
Wszyscy do bazy, wszyscy do bazy!
Ja sam zostałem i się zesrałem, że nam ktoś zniszczył, nie? Już miałem
Ja też.
Ja też, ja też właśnie się zesrałem.
taką srakę.
Gdzie łuk kupujcie?
Łuk.
No właśnie.
Bez kitu.
Właśnie łuki!
Tutaj nie ma zasad szacunku, tu można napierdzielać z łuku.
Pójdę na diamenty.
Kupić wam wszystkim knockbacki?
Tak.
dziesięć kosztują, dobra.
Dojeżdżają mnie.
Gdzie? Gdzie? Gdzie jesteś?
Uciekaj!
Na środku. Oram, oram, oram.
Idziemy.
Mam fireballa, mam fireballę. Walę tam.
Nie, nie, chodź, chodź!
O nie! Sorry!
No,
Domski do bazy, Domski do bazy!
Jest bariera, bariera jest, bariera jest. Nie ma...
O, tu jednak nie do bazy, jednak nie do bazy, uciekać!
<laughs> Uciekamy! Ej, bo to szybko leci bardzo.
O, o!
Ja nie mam łuku, ja nie mam łuku.
Mam, mam.
Ja nic nie mam, dosłownie żadnego gapa.
Chodźcie, chodźcie, strzelamy na nich z łuku.
No tak, tak, tak.
Oni nie mają łuku! Oni mają łuku!
Ale, ale ja jestem takim gównem z łuku, że ja pierdzielę.
Ej, ta strefa jest taka stresująca.
O, dostałem się. Na górze, na górze ma łuk, chyba na górze ma coś, bo coś strzela tam.
A gdzie są... Gdzie... Ja bym...
Z czegoś dostaje hity.
Oni są tam na samej górze.
On jest dostaje.
Ja bym, ja bym się w nich wdupił we czterech.
O! Na niewidce, na niewidce, na niewidce!
Nie widzę, jest Domski, uważaj!
Na niewidce, na niewidce. Leciał na to.
Uciekam.
Ja go dobiję, dobiję go, dobiję go,
Dawaj, masz,
Jednego
dobiję go.
Uciekłem, uciekłem.
zabiję, jednego, jednego zabiłem,
jeden.
Jest!
jednego zabiłem.
Ma jeden H P, ma jeden H P.
Tam!
Jeden H P.
Na razie mamy przewagę liczebną.
Jednego, daj jednego, daj jednego, proszę, albo dwa.
Góra, góra!
O góra!
Masz, masz.
Tu istnieje coś takiego.
Dzięki.
Oni się walą ze sobą, dobra, wjeżdżamy na nich. Jeden się wali z drugim, dobra, wjeżdżamy.
Nie.
Wali fireball, te!
Ja do nich idę od boku.
O! O!
Jesteście u nich?
O kur...
Ja pierdzielę.
Jesteście u nich?
Nie, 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 nie wchodzimy do góry, nie wchodzimy do góry.
Mam dwa serca.
Nie wchodzimy, nie wchodzimy, mam dwa i pół H P.
Oni prędzej czy później i tak muszą do nas wejść.
Ja jestem obok nich, ja jestem obok nich.
Al, no, albo my do nich, zależy.
Po prostu wyjdź z tego budynku.
No. A, bez kitu.
No i na shifcie.
Ej, dobra, dobra, dobra.
Ma ktoś refa? Dawaj ktoś refa, proszę. Na razie.
Pomocy, proszę. Jestem
Dobra.
Nie chodźcie do góry.
tu sam.
Jem refila już chyba.
Wszyscy są obok.
Czerwony, czerwony tutaj, uwaga.
Na dole jest, na dole jest niebieski, chodźcie tu do tego niebieskiego jednak.
Ja jestem na samej górze, gdzie wy jesteście?
No my jesteśmy tak jakby trochę niżej.
Gra już rób schody, rób schody. Ej, strzelają z góry!
Widzimy ja, widzimy ja. Pikczu, uwaga, jak coś to watera wal na dół.
Oni się zrobili...
Uwaga! Water.
Po mnie.
Ja.
Ja mam loła przez tego chłopa, bo mi zestrzelił.
O, fuck.
A on do mnie z łuku strzela, on do mnie z łuku strzela.
Nie mam refili żadnych.
Uważajcie, uważajcie.
W półfinale.
Czemu ten serwer wgrywa teraz skrzydło jakieś? Chcesz drugi do mnie?
Jestem obok ciebie, jestem obok ciebie.
Ja leżę, ja leżę.
I...
Jeden nie żyje, jeden nie żyje. Zabiłem.
Dobrze!
Dobrze.
Został jeden, bije mnie.
Jest!
Dobrze.
Mamy to!
Wygraliśmy!
Mamy! <laughs> G G.
Let's go!
S.
Ładna runda, ładna runda była, imo.
No.
Tak, to było dobre.
dwudziesta, o dwudziestej gramy.
To, co teraz widzieliście, to wygrana runda, która pozwoliła nam na przejście do kolejnego etapu turnieju.
Gdzie jest Gracji?
Gracji wchodzi, wchodzi po schodach.
Gdzie? Ja go nie widzę.
W sensie ja też go nie widzę, ale...
Nie widzę Gracjusza.
Ja go widzę.
Ja idę po milion.
Ja idę pod jaksy, na lewo.
<laughs> Ja idę po milion, ja idę pod ja.
<laughs> Idzie do nas czerwony.
Jak? Dawać, bo my mamy źle obudowanego tego. Ej, zrobię mur. Zrobię mur.
Jest u nas, jest u nas na moście.
Widzę, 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 widzę. Robię mur.
No jest ten Irish, co mi pisał, że sojuszujemy się.
Jest tu, jest tu, niszczy.
Dobra, ej, oni są jacyś słabi. Chłop podjechał na czwórkę, żeby ten zniszczyć.
Dobra, budujcie pierwsze łóżko. I Domsky buduj się na diamenty, lecę z tobą. Czerwony jest na diamentach.
Nie!
Zieloni są u nas.
Już?
Od boku z diaksów się zbudowali. Kurde, ja muszę ci się nie zmierzyć, czekajcie.
O, spadłem, rzuci mnie, rzuci mnie.
Jest tu, jest tu. Walę się z nim. Po, po, pomoc mi. Pomocy. Pomocy.
Pomóżcie Ludzkiemu.
Jest? Dobra.
Której nie posiadam niestety.
<laughs> Dałem.
Chłop mnie wali łapą. Co chłop zrobił? Zieloni lecą we trójkę.
Na diamentach czerwony.
Zieloni we trójkę. Cofajcie się.
Idzie do nas czerwony, czerwony, czerwony.
Jestem tutaj Domsky, jestem tutaj Domsky.
Jak? Skąd?
Gracji za mną, Gracji za mną, Gracji za mną.
Ja idę. A no idzie, dabują cały czas.
Mam giga mało H P.
Ja oram, ja oram z diaksami, żeby mieć sharpnessa.
On, on rozwala most, rozwala most, kopię most.
Z zabili mnie. Zieloni do was lecą w dwójkę.
Idę, idę po milion.
Walę ich, walę ich, walę ich. Pomocy.
Jeden, jeden spadł, jeden spadł, jednego nie, jednego nie masz, jednego już nie masz.
Spadłem, spadłem. Drugiego walnąłem. Nie żyje. Drugi, drugiego wywalić.
To co, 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 spadł.
Jest, jest, jest.
Spadł. Dawaj drugi, dawaj drugi, nie zabudować mnie.
Chciałem, chciałem go zrobić.
Leży drugi.
Leży? Dobrze.
Leży, leży.
Mam T N T, dawaj, podjeżdżamy.
Gdzie spadłem? Gdzie spadłem?
Co?
Aha!
O nie, zielony!
No to G G.
Jeśli.
Nie, nie możemy G G, bo się nie dostaniemy.
Dobra, idę, idę na diament, na diamenty.
Nie, nie.
Śliwowy Domsky. <gasps> No kurde, żartowałem! Pomocy, chłopaki!
No przecież ty jesteś pijany.
Na, na tą, na tą.
Mam firebola.
Ej, no mój...
Co?
<laughs> O kurde, jak go wywaliło,
<laughs>
Ej.
no tak!
Na, na dach jest, spadł.
Ej. Ej.
Jeden leży, drugi leży. Prawie ginę, prawie ginę, uciekam.
No, dawajcie się. Cześć.
Dobra, dobra, dobra,
Dobra, zabiłem.
Jest.
Ale z...
łuk, łuk, mam łuk, mam łuk.
Właśnie wiem, wiem, zmiana na
Ja, ja też już kupuję.
Jak niszczy?
T N T rzucił nam na beda, debil.
<laughs>
<laughs>
Idzie. Wiem silnik. Lata, lata, jeden.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Co on ma
Dead jeden.
Dobra, dobra.
tak dużo H P? Dobra, nice.
Umieram chyba, chłopaki, wiecie?
Nie.
Nie.
Tak.
Idę do ciebie.
No.
Nie, no to jest tak...
Ah.
Zielony, zielony. Ginę, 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 ginę.
Rzucam, nie rzucam, nie rzucam, nie rzucam nim.
Żyjcie, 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 błagam, wygrajcie
Le.
Dobra.
to.
Dwójkę.
Dobra.
Dead myślicie?
O kurde, jest już border, jest już border.
Ej, chłopaki, wyeliminujecie jeden team, jesteśmy już tego.
<laughs> Co zrobimy?
Nie, dwa teamy, dwa, wy...
<laughs> Co powiedziałem?
Wyeliminujecie.
Nie, musimy wygrać. Jeden team tylko przechodzi.
Serio?
No.
No tak, teraz jeden tylko, stary. Na górę, na górę,
Ale...
Zielony, zielony.
na górę. A ja mam
Ale
Walę fireballem.
ke...
Domsky ma Gloriusa.
roka... A ja mam rogat Kenko.
Kurde, jak, jak szli przez most, mogłem ich walnąć.
Ej, są na górze. Jest na górze czerwony.
Widzę.
Zieloni mają diamentowe miecze!
Zastrzeli mnie. Zastrzeli mnie.
No wszyscy mają.
Po, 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 po Gracim, po Gracim jest, po Gracim jest.
Ja leżę! Pomóżcie! Zeskoczył, zeskoczył na dół.
Domsky, Domsky, pomóż im, Domsky, pomóż im.
Plecy!
Gdzie?
Nie mam cię zaliczył. Cofaj, cofaj, cofaj.
No zejdź tam na dół, Domsky, pomóż im!
Pomóż, pomóż.
Refa zjadł.
Dobra, dobra, chodź, chodź, chodź.
No teraz uciekaj, Domsky, teraz to uciekaj.
<laughs> Czekaj, widzę, widzę, ale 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 ale
Chodź do góry, chodź do góry, Domsky.
Ale wrotę.
poczekaj, ratuj się, ratuj życie, ratuj dupę.
Ja
Co
Nie, chłopaki,
pierdzielę.
się dzieje? Ja pierdzielę.
Chillują na górze.
ja rzuciłem jednego do Voida.
Uwaga! Jest! O, ale się wdarłem.
Rzuciłem jednego.
Boże. Border, border.
Sama góra, sama góra.
Nie na samą, nie na samej, tam są czerwoni.
Na samej górze są czer... Na samej górze są czerwoni. Czerwoni, czerwoni.
No, cały czas to mówię.
Sama góra czerwoni.
To na, to na połówkę. Ja pier...
Domsky dostał w ogóle z dupy z jakiegoś filmika. Ale panika gaming się
Chodzę.
A!
dzieje.
No co to?
Co się dzieje?
Ja nie wiem, co
A chłop z góry strzelają.
Czerwoni.
Bez kitu.
Jestem wyżej, wspiąłem się na dalszy balkon.
Za tobą, za tobą.
Cić.
Jestem, jestem.
Dobra, shiftuj, shiftuj, shiftuj.
Nie puszczę jak...
Ten border już się zamknął?
Tak, ten border już dalej nie pójdzie.
Wiesz...
Chyba.
Błagam, wygrajcie to.
Zamknij dupkę.
Ja mam... Ja...
Nie! No.
Jest!
Nie no. Ej, bo border idzie, border
Co to?
Strefa, strefa, strefa.
idzie, uciekamy.
Pa, chłopaki. Błagam, błagam, no wejdźcie do góry.
Co?
Nie da się budować!
No ja zginąłem.
Zginąłem. Nie.
Ale to był chamski border, tak się nie robi.
Grasa już stój, to stój to.
Kto?
Tak!
Kto żyje?
Ja!
Ja pier...
Gdzie ty jesteś?
Gracji, na czas, na czas graj, na czas graj.
Tak, tak.
Ja pierdzielę.
Gdzie ty jesteś? Ale wiesz, że zaraz border znowu ruszy i zginiesz i tak czy siak, co nie?
Mało, mało, dobra.
Nie, nie, jak, jak ruszę border, zjem refila i zbiegnę na dół.
Gracji, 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 jesz refila, wychodzisz szybko do góry, bo u góry jest pusto, u góry jest pusto nad tobą.
A nie można, a nie można budować za borderem.
A co jeżeli strefa się już nie pomniejszy?
Za czterdzieści minut się pomniejszy.
Bez kitu, fajne czterdzieści minut.
Nie.
Ja pierdzielę.
Ej, mogliście zejść na dół.
Ja nie ogarnąłem, co się dzieje.
A nadal być zieloni.
A i co, i po challenge'u? Ale mamy kolejny ten. Kolejny, jeszcze mamy dwa terminy, więc chill. O, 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 co się dzieje? Ja pierdzielę, turniej Fortnite.
Ja, ty, ja. Zebranie.
Zieloni to wygrywają!
Nie.
Co?
Jezu, czemu zieloni?